Mam na imię Andrzej, jestem alkoholikiem, niepijącym, pracującym nad swoją trzeźwością. W sumie przeszedłem ponad trzydzieści detoksów, dwanaście terapii. Po każdej terapii powrót z powrotem do, do środowiska pijących. Także przestawałem pić, ale co z tego, jak ja wracałem z powrotem w te same środowisko. Wiadomo, co dzień pijany, wychodziłem na, na dwie godziny, wracałem po dwóch tygodniach. No i stałem się osobą bezdomną. No. Mieszkałem gdzieś nad rzeką, mieliśmy taki szałas, piliśmy wszystko, co się pali. Naprawdę to moje życie to była jedna wielka mm, gehenna. Trafiłem do, do Barki. Tutaj przyszedłem, nie było tych budynków, gdzie teraz siedzimy, starej, na starej portierni. Tam mi pozwolono spać, także na noc wnosiłem materac, na dzień go wynosiłem, bo tam były biura, ale już byłem szczęśliwy, bo byłem wśród osób trzeźwych. Ktoś, ktoś mi zaufał. I to w, u mnie jako u osoby pijącej dało taki efekt, że, że jednak, że, że, że można. Jeżeli ktoś mi podał tę rękę, została mi podana i ją przyjąłem. W dwa tysiące szóstym, siódmym zaproponowano mi wyjazd do yy, Brukseli. To już też był kosmos, gdzie ja Bruksela w parlamencie, później wyjazd do Włoch. I znalazłem partnerkę i opuści, opuściłem. Wyjechałem z Barki do Płocka, tam pracowałem w ochronie. To był rok dwa tysiące ósmy, tak, ósmy, początek dziewiątego. Nagle dzwoni do mnie jakiś telefon, odbieram, Tomek Sadowski. Co robisz tego? No ja w tym momencie, aha. Ja mówię, no że pracuję, no co robisz? Że pracuję w sklepie, pilnuję. On mówi, nie masz innego, co innego do roboty? Ja mówię, no nie. Mówi, no może byś pojechał do Londynu pomagać takim jak ty. No to w tym momencie wyłączyłem telefon, udając, że zerwała się nasza łączność, bo nie mogłem w to uwierzyć, że gdzie ja do Londynu. No, po kilku godzinach zadzwoniłem do Tomasza, że, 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 że pojadę, mówi się, to pakuj i przyjeżdżaj. No i tak się zaczęła moja praca z, z wyjazdami właśnie i pomagania osobom na ulicach, yy, Na ulicach krajów Unii Europejskiej, to rok w Londynie i w dwa tysiące dwunastym roku wyjechałem do Holandii. Piotra, Piotra spotkałem na, właśnie na ulicy Hagi. On przychodził do, do centrum, gdzieś tak z boku sam siedział, obserwował, za dużo się nie odzywał.
dwanaście lat temu wyjechałem do Holandii do pracy. Tam w Holandii, już tak z perspektywy czasu yy, mogę powiedzieć, że tam mnie dopadła choroba alkoholowa. I wyrzucili mnie z jednej pracy, później wyrzucili mnie z drugiej. Później straciłem całkowicie jakiekolwiek dochody i wylądowałem na ulicy. Stałem się osobą bezdomną i to w obcym kraju. Na ulicy spędziłem cztery lata. To były ciężkie dni i w ogóle ciężki okres w moim życiu. Taki najcięższy chyba. W dwa tysiące dwunastym pojawiła się Fundacja Barka, oddział w Holandii i po jakimś takim okresie kilkumiesięcznym zgłosiłem się do lidera Andrzeja. Już nie dawałem rady, po prostu alkohol robił swoje, ja się jakby... Moja degradacja jako człowieka nastąpiła chyba, to był już jakiś finał taki. I wiedziałem, że fundacja pomaga, zgłosiłem się do Andrzeja, poprosiłem go o pomoc. Andrzej mnie wysłał do Polski, powiedział, że musisz jechać do Polski. Znaczy ja chciałem w ogóle wyjechać, także poprosiłem go, żeby mi pomógł, spakował, w ogóle żeby mnie wsadził do busa i najlepiej, żeby mnie stąd wywiózł, bo ja tutaj zginę. Andrzej mnie tak y, zmotywował, y, jakby poprowadził, y, zaproponował, żebym skorzystał z terapii takiej zamkniętej, y, ośmiotygodniowej. Pojechałem. Po tej terapii wróciłem. Y, Andrzej jeszcze dalej ze mną miał kontakt, mówił, że jak nie mam gdzie wrócić, mogę wrócić do takich domów, y, które prowadzi fundacja, y, domów y, wspólnoty. Nie schroniska, tylko y, to są takie domy wspólnotowe, które, które fundacja i ludzie, którzy w nich, w nich mieszkają, mogą, tworzą te domy. Ja mu podziękowałem, powiedziałem, że jadę do swojego rodzinnego miasta, odnowić kontakty, bo całkowicie będąc na ulicy zerwałem kontakty z rodziną. Rodzina w ogóle nie wiedziała, czyli rodzice, brat, siostra, nie wiedzieli, co się ze mną dzieje. Więc pojawiłem się w, u siebie we Włocławku i Po tej terapii oczywiście, odbytej terapii i długo nie wytrzymałem. Półtora, po półtora miesiąca zacząłem pić. Przeżyłem dosyć następny taki cios, ponieważ przeszedłem bardzo mocne zatrucie alkoholowe, łącznie z, z omamami słuchowymi. To były takie dwa dni ciężkiego, ciężkiego w ogóle funkcjonowania. Zadzwonił chyba kolega z Holandii, to był styczeń i pojechałem z powrotem do Holandii. Wyobraźcie sobie, że pojechałem z powrotem do Holandii. Tam jeszcze się utrzymywałem, gdzieś pracowałem dorywczo, nie było mnie stać na utrzymanie, więc znowu straciłem mieszkanie i wylądowałem ponownie na ulicy. I to trwało pół roku. I pół roku takiego ostrego picia w moim wykonaniu, znaczy no, piłem, piłem jeszcze z większą intensywnością niż wcześniej, ale gdzieś tam się ocknąłem i, i nie wiem, mam wrażenie, że ktoś nade mną czuwa i, i, i gdzieś ocknąłem się i zgłosi, już wiedziałem, co będę robił. Zgłosiłem się do, do Barki, która już tam była od roku i poprosiłem ponownie o pomoc, ale powiedziałem, że robię definitywny koniec yy, z dotychczasowym moim życiem i, i robię porządek. I, i pojechałem do, już do wspólnoty. Tu pod Poznaniem w Posadówku pojawiłem się w dwa tysiące trzynastym roku. Po tygodniu y, zadzwoniłem do tej samej, tego samego ośrodka, w którym się leczyłem y, i pojechałem na terapię, czyli rok później pojechałem w to samo miejsce. To był dwa tysiące trzynasty rok. Mm. Mm, wróciłem z tej terapii do wspólnoty. Tam budowałem swoją trzeźwość, która trwa do dzisiaj. Y, po roku mojej y, trzeźwości y, mój, nasz prowadzący dom, ten, tam w Posadówku, zaproponował mi, żebym, jeżeli trzymam się i jakby stanąłem na, na nogi i jakby buduję to nowe swoje życie, czy bym nie mógł, czy bym nie chciał wyjechać za granicę. Na takie barki zagraniczne jako street worker ze swoim krótkim bądź, znaczy krótkim doświadczeniem, ale żeby wspierać tych ludzi, motywować. Tak raz w roku wyjeżdżałem na, na te wyjazdy zagraniczne, które z kolei dawały mi wielką mm, taką siłę, moc, y, pomaganie komuś. Y, pomagałem tak, także sobie. Myślę, że to też jest jakimś y, takim ważną częścią w tej mojej trzeźwej drodze. drodze. Po prostu to jest, wspólnota to jest taki, ja traktowałem jako, jako własny dom. Po prostu trochę większa rodzina.
Ja myślę, że ja spłacam taki dług, dług, który po pijanemu wyrządzałem wielu osobom. Według mnie nie ma straconych alkoholików. Że każdy, jeżeli, jeżeli będzie chciał, a ta ręka zostanie do niego wyciągnięta, może wyjść, wyjść na, na prostą. To jest taki łańcuch, jak sama nazwa mówi, Fundacja Wzajemnej Pomocy. Ktoś pomógł mi, ja pomagam osobom kolejnym.